Sponsorem programu jest Epoch, producent zabawek Sylvanian Families.
Nowy przyjaciel. Chyba wszyscy chłopcy lubią grać w piłkę.
Tutaj, tutaj!
Dziewczynki oczywiście też.
Gol!
Dzieci! Przedstawiam wam Jerzyka. Dołączy dziś do naszej grupy. Jerzyk jest w waszym wieku, bardzo lubi jeździć na hulajnodze i pięknie rysuje. Zaproście go do zabawy i pokażcie, jak miło jest w naszym przedszkolu.
Jest za mały, żeby grać z nami w piłkę.
Tak, tak. No właśnie.
Jerzyk czuje się niepewnie. Jest pierwszy raz na przedszkolnym boisku i nie zna jeszcze imion kolegów.
Na pewno nie będzie grał w mojej drużynie. Jest za mały, nawet nie dogoni piłki. Hej!
Zaczekaj. Hej, nie smuć się.
Chciałbyś zagrać z nami w piłkę?
Tak, bardzo.
Możesz dołączyć do mojej drużyny. Jeśli chcesz.
Super!
Chodźmy.
No to wygraną mamy w kieszeni.
Teraz! Super! Gol!
Ura! Ura! Super! Ura! Jupi!
To była świetna akcja. Niesamowite, że tak potrafisz.
Eryk zachował się dziś wspaniale. Zauważył, że mały Jerzyk czuł się samotny w nowym miejscu i zaproponował mu wspólną zabawę. Jerzyk, choć malutki, dzięki swojej wyjątkowej umiejętności okazał się tak samo dobrym graczem jak inne dzieci i stał się częścią przedszkolnej drużyny.
Aha.
Deszczowe zabawy. Po deszczu w ogrodzie jest tyle ciekawych zabaw.
Mam pomysł. Pobawimy się w łowienie ryb? Tak! Ła, jaka wielka! Pomóżcie mi!
Świetnie, chłopcy, trzymajcie mocno.
Złapaliśmy ogromną rybę.
Robimy klopsiki rybne? Aha. Super! Dlaczego to zrobiłeś?
Nosorożec zachował się bardzo nieładnie, ochlapując Jerzyka wodą.
Ha, o nie!
Przestań! Stop! Nie podoba mi się ta zabawa. Nie możesz tak robić ani mnie, ani Jerzykowi.
Przecież to były tylko żarty.
Nas to nie śmieszy. Zmoczyłeś Erykowi kurtkę, będzie mu zimno.
Lisek stanął po stronie Eryka. Też nie podoba mu się taka zabawa.
Rożku, widziałam, że ochlapałeś kolegów wodą.
A Eryk zabrał mi wiaderko.
Żebyś nas już więcej nie oblewał.
Eryk miał prawo się obronić. Czy teraz chciałbyś powiedzieć...
Przepraszam, chłopaki.
A teraz wracamy do przedszkola. Pora coś zjeść. Słyszałam, że dziś na obiad będą
Rybne klopsiki!
Rybne klopsiki!
Eryk wykazał się odwagą i zdecydowaniem. Nie tylko potrafił obronić się sam, nie godząc się na zachowanie nosorożca, ale też stanął w obronie Jerzyka. Na szczęście przyjaciołom udało się pogodzić. Ciekawe, jaką następną zabawę wymyślą w ogrodzie po deszczu.
Aha.
Wielkie malowanie.
Co to? Co to?
Nasi mali przyjaciele są bardzo zajęci. Nad czym tak pracują?
Proszę pani, moja gotowa!
doskonałe czapki. Będą nam dziś bardzo potrzebne.
Pewnie jesteście ciekawi, do czego mogą się one przydać.
Stworzymy razem mural, czyli wielki obraz na ścianie.
I możemy pomalować cały mur?
Tak, proszę, tu są farby i pędzle. Ustalcie wspólnie, co chcecie namalować, a ja przyniosę fartuszki.
Super! Namalujmy kolorowego motylka.
O nie! Ja chcę wielkiego potwora.
Nie zgadzam się! Ja chcę, żeby to był szybki samochód.
Macie już pomysł? O, co to za miny?
Każdy chce namalować coś innego.
Daj to!
To ciekawy początek. Co to może być?
<laughs> Wygląda jak ogon dinozaura.
Tak, namalujmy dinozaura!
Czy wszyscy się zgadzacie?
Tak!
Dzieci mają wspólny plan. Rozumieją, że jeśli będą działać razem, uda im się namalować wielki obraz.
Ale fajny.
Będzie miał ostre zęby jak potwór.
I będzie kolorowy.
Proszę. Ten dinozaur jest szybki jak samochód.
Wiesz, że jak się pomiesza niebieski i żółty, to zrobi się zielony.
Wspólne malowanie okazało się świetną zabawą i sprawiło dzieciom wiele radości. Przekonały się, że działając razem można osiągnąć wspaniały efekt. Teraz ich podwórko jest piękne i bardzo wyjątkowe.
Aha.
Wieża do nieba. Jak wam się wydaje, co robią przedszkolaki? Eryk i jego przyjaciele coś razem budują.
Lisku, trochę w prawo. Tak? Super. Jerzyku, potrzeba nam więcej cementu.
Już podaję.
Dzieci, chcę wam przedstawić panią Klarę.
Dzień dobry, miło mi was poznać.
Dzień dobry.
Pani Klara będzie mnie zastępować przez 5 dni. Muszę wyjechać w ważnej sprawie.
Ojej.
Eryk i inne dzieci znają już dobrze panią Matyldę i są do niej przyzwyczajone. Czy polubią panią Klarę?
Jestem pewna, że się zaprzyjaźnicie. Chodźcie, pożegnamy się.
Długo pani nie będzie?
Kiedy pani wróci?
Zobaczymy się za 5 dni. To niedługo. Pa, pa!
Pa, pa!
Widzę, że coś budujecie. Co to takiego?
Wieżowiec.
Będzie najwyższy w całym miasteczku.
Czy mogłabym dołączyć do waszego zespołu i budować z wami?
Tak, tylko musimy znaleźć dla pani jakieś zadanie.
Co mogłabym robić?
A czy wam przychodzi do głowy jakiś pomysł?
Już wiem, może będzie pani dźwigiem.
Super!
Chyba sobie poradzę.
Niektóre zmiany wywołują nasz niepokój, bo nie wiemy, co nas czeka. Eryk i jego koledzy byli bardzo zaskoczeni tym, że będzie się nimi opiekować nowa nauczycielka. Szybko się jednak okazało, że pani Klara to miła i wesoła osoba, a zabawa z nią była naprawdę wyjątkowa. Bez jej pomocy dzieci nie wybudowałyby najwyższej wieży w miasteczku.
Aha!
Rycerze z warzywnej krainy.
Lisku, wyzywam cię na pojedynek.
Ha! Jestem niepokonany.
Nasz dzielny lew i jego przyjaciel Lisek to prawdziwi mistrzowie sztuki rycerskiej.
Eryku, Lisku, czas na obiad. Zapraszam was do stołu.
O co walczycie? O rękę księżniczki Hipolity.
Nie, wcale nie.
Proszę.
Na pewno nie zjem groszku i fasolki.
A ja brokułu.
Czyżby Eryk i Lisek nie lubili jeść warzyw?
Rycerzu jego królewskiej mości, wyzywam cię na pojedynek śmiechu. Właściciel najśmieszniejszego hełmu i zbroi wygrywa. Przyjmuję, nie zdołasz mnie rozśmieszyć.
Ho, ho, ho! Jestem najśmieszniejszy.
Fajny, ale chyba za mało śmieszny.
Masz rację. Poszukam innego w mojej zaczarowanej skrzyni.
Teraz ja. Jam jest Eryk z Królestwa Pieczonych Buraczków.
Patrz na to, pękniesz ze śmiechu. Przed tobą rycerz herbu kiszony ogórek.
Będzie się turlał ze śmiechu. Rycerz Pietruszka z cukiniowej krainy.
Ha, waleczny pomidor już z dworu króla ziemniaka.
O!
O? Mhm. Poprosimy dokładkę.
W pojedynku zwyciężyli obaj przyjaciele. Eryk bardzo polubił zielony groszek i buraczki, a Lisek przekonał się, że brokuły i pomidory są bardzo smaczne. Warto próbować nowych warzyw tak, jak to zrobili Lisek i Eryk. A jakie są wasze ulubione warzywa?
Aha!
Super kostium. Czy poznajecie tę postać? Wygląda znajomo. Czy to...
Szeryf Eryk pilnuje porządku na całym dzikim zachodzie.
A ja bronię słabszych. Pomyśl życzenie, piracie. Zaraz je spełnię. Chciałabym zabrać na moją wyspę całe złoto ze skarbca króla Rożka. Ha! Jest bezpiecznie ukryte.
A ty kim jesteś, Jerzyku? Wyglądasz tak...
Jakoś zwyczajnie. Zapomniałam, że dzisiaj jest bal. Ojej, zaraz zacznie się zabawa. Jerzyk ma duży kłopot.
Czy coś się stało?
Proszę pani, Jerzyk nie ma przebrania.
I co teraz? Czy będzie musiał wrócić do domu?
Wspaniale, że chcecie pomóc koledze. Czy macie pomysł, co zrobić, żeby wszyscy dobrze się bawili?
Wiem, Jerzyku, oddam ci mój kapelusz.
To bardzo miło, że Eryk postanowił się podzielić z kolegą.
Ale najpierw załóż te loki. Będziesz super wyglądał w tej pelerynie. Dziękuję wam. To też będzie pasować. Proszę, Jerzyku. Ale super!
Ciekawy kostium. Za kogo waszym zdaniem jest przebrany Jerzyk?
Wyglądasz jak...
Sławny piosenkarz.
Proszę, twój mikrofon. Dziękuję wam. Jesteście najlepszymi przyjaciółmi.
Jerzyk znalazł się dziś w trudnej sytuacji, ale na szczęście mógł liczyć na pomoc swoich koleżanek i kolegów. Dzięki nim powstał zupełnie wyjątkowy kostium, a Jerzyk mógł się cieszyć z balu, tak samo jak inni.
Aha!
Czyja to zabawka? Spójrzcie na Eryka. Zabawnie wygląda, prawda?
Eryku, jesteś cały w farbie. Idź proszę do łazienki i zmyj ją z siebie.
O, jaki piękny wóz strażacki!
Mamy wezwanie. Trzeba ugasić pożar w Erykowie. Jeszcze więcej wody! Akcja zakończona. Muszę pokazać Liskowi, jaką znalazłem super zabawkę. Teraz będziesz mój.
Eryku, może ty widziałeś wóz strażacki Jerzyka?
Ja? Nie, chyba nie.
Erykowi bardzo spodobał się ten mały wóz strażacki. Jak myślicie, co powinien zrobić?
Jerzyk cały czas płacze.
To jego ulubiona zabawka. Dostał ją w prezencie na urodziny od dziadka.
Spróbujmy poszukać wszyscy razem.
Tak!
Nie.
Dlaczego nie, Eryku?
Bo ja wiem, gdzie jest wóz strażacki Jerzyka.
Gdzie?
Tu.
<laughs> Przecież mówiłeś, że nie wiesz.
Znalazłem go w łazience i...
Spodobał ci się i chciałeś się nim pobawić. To wspaniale, że postanowiłeś go oddać Jerzykowi.
Dziękuję, Eryku. Pobawimy się nim razem?
Naprawdę? Bardzo chętnie.
Eryk zachował się bardzo uczciwie, oddając zabawkę swojemu przyjacielowi. I odważnie, bo wcale nie jest łatwo przyznać się do kłamstwa przed innymi. Jerzyk to zrozumiał. Spójrzcie, jak wspaniale bawią się teraz razem.
Sponsorem programu był Epoch, producent zabawek Sylvanian Families. Ten i więcej ciekawych odcinków możesz znaleźć na antenie MiniMini Plus i w aplikacji Kanal Plus.